Nie da się ukryć, że obecnie Hogwarts Legacy znajduje się na ustach wszystkich. Popularność produkcji wywaliło poza skalę, a nowe informacje pojawiają się o niej codziennie. Stąd też dzisiaj w filmie również przedstawię wam pewien istotny news związany z tytułem ze świata Harry'ego Pottera. W piątek o godzinie dziewiętnastej miała miejsce transmisja I G N Fan Fest, na której nie dość, że zostały zaprezentowane nowe trailery gier, to także zaproszeni zostali twórcy Hogwarts Legacy, a tam przekazali oni bardzo istotną wiadomość. Jeśli szukasz gier R P G, sportowych, akcji, przygodowych lub dziesiątek innych tytułów, klikaj link w opisie i sprawdzaj eneba kropka com. W rozmowie brał udział Alan Tew, który stwierdził, że jego zespół tworzący Hogwarts Legacy dał z siebie sto dziesięć procent i dlatego właśnie nie planują oni wypuszczać żadnego, ale to całkowicie żadnego D L C ka. Są to jednak wstępne plany, bo pamiętajmy, że tytuł nie ma nawet jeszcze miesiąca, stąd też wszystko może się jeszcze zmienić. Co prawda produkcji jeszcze nie przeszedłem, ale nie wpływa to na fakt, że z chęcią zobaczyłbym jakiś dodatek w gierce, czy to mniejszy bądź większy, ale po prostu bym zobaczył. I uważam, że nie tylko ja jestem takiego zdania. Dodatkowo została zapowiedziana aktualizacja skupiona głównie na wersji na PlayStation pięć. Jak możemy przeczytać w notce informacyjnej na oficjalnej stronie, patch o numerze zero jeden zero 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 cztery naprawia przede wszystkim problemy ze stabilnością działania gry i połączeniem internetowym na sprzęcie Sony. Wyeliminowany został również problem z wyświetlaniem trofeów Collector's Edition, na który skarżyło się wielu graczy. Jeśli odcinek Wam się oczywiście spodoba, to zostawcie suba na kanale, a ja już nie przedłużam, no to co, zaczynamy. Polska strzelanka Witchfire od czasu do czasu prezentowana jest w naszych materiałach za sprawą różnych trailerów bądź też informacji. Dzisiaj będzie tak samo, ponieważ doczekała się trailera i to nie byle jakiego. Mianowicie twórcy zaprezentowali nam mechanikę rozwoju broni. Oprócz gameplayu w tle możemy usłyszeć dyrektora kreatywnego Adriana Chmielarza, który opisuje nam każdą z poszczególnych giwer, a przykładowo wypowiada się tutaj o rewolwerze nazwanym Głód. Gdy zdobędziesz nową broń, to po prostu martwy kawałek metalu. Działa tak, jak można się spodziewać. Wykona robotę, ale nie ma w nim nic specjalnego, ponieważ jego prawdziwa moc jest ukryta przed zwykłymi śmiertelnikami. Wszystkie bronie skrywają w sobie magię, aczkolwiek jedynie łowca wiedźm ma do nich dostęp. Słuchając dalej, dowiadujemy się, że głód żywi się wręcz trafieniami krytycznymi, czyli w tym przypadku strzałami głowę. Im więcej takich trafień, tym więcej specjalnych, potężnych naboi otrzymamy przy następnym przeładowaniu, jak widać to obecnie o dokładnie w tym miejscu. Nic się nie bójcie, to jedynie jedna z wielu, ale to naprawdę wielu broni, która zaoferuje nam magiczne doświadczenie. Zapewne każda inna giwera będzie miała w zanadrzu coś innego, dlatego jestem naprawdę ciekawy, jak to wszystko wyjdzie. Więcej szczegółów poznamy jeszcze w tym roku, gdy produkcja zadebiutuje w Early Accessie, aczkolwiek haczyk jest taki, że wyłącznie w Epic Games Store. Powiem wam szczerze, że oglądam ten trailer dwa razy i muszę przyznać, że jest ogień i na pewno zagram w gierkę, bo jaram się na nią od bardzo dawna. Kolejna produkcja, która okazała się na wydarzeniu I G N było Lies of P, czyli obiecujący steampunkowy R P G akcji, nad którym pracuje koreański zespół Road eight Studios. I ja się nie chcę chwalić, nie? Tutaj nikomu się chwalić nie chcę, ale ja już z chłopakami z kanału mieliśmy możliwość zagrania w tą gierkę na P G A dwa tysiące dwadzieścia dwa w Poznaniu. I chociaż fanem Souls-like'ów nigdy nie byłem i raczej nie będę, to i tak uważam, że oglądanie, jak chłopaki grają, bądź jak sam grałem chwilę, uważam, że był to mile spędzony czas i z całą pewnością tytuł będzie warto sprawdzić. W każdym razie na wydarzeniu został zaprezentowany nowy trailer, który jest naprawdę klimatyczny, ale to nie to jest tutaj najważniejsze. W sensie to też, bo gra zapowiada się naprawdę fajnie, ale bardziej podoba mi się ujawnienie przybliżonej daty premiery. Dzięki pokazowi I G N Fanfest dowiadujemy się, iż produkcja zadebiutuje w sierpniu tego roku. Co prawda nie została tutaj podana dokładna data premiery, aczkolwiek będzie to oscylować właśnie w sierpniu. Miejmy jedynie nadzieję, że twórcy nie postanowią gry przełożyć, bo byłaby to wielka szkoda. Pamiętajmy jeszcze, że tytuł od momentu premiery zadebiutuje w abonamencie Xbox Game Pass, dzięki czemu przy dobrych wiatrach w Lies of P zagramy za jedynie cztery złote. Dobra, ostatnią grą z pokazu I G N, którą sobie dzisiaj omówimy, będzie Diablo cztery, które również miało swój panel w piątek. Tydzień temu Rosso Deluxe zapytał się na Twitterze, kiedy możemy spodziewać się czegoś na temat otwartej bety, na przykład jakiegoś miesiąca bądź kwartału rozpoczęcia. Dzień później Rod Ferguson, czyli producent gry, odpowiedział: wkrótce, gdybyśmy tylko mieli wystąpić w tym miesiącu na jakimś evencie, na którym można byłoby ogłosić coś takiego. <laughs> No i wystąpili. Zaprezentowali nam trailer Open Bety, a przy tym nareszcie podali jej datę premiery. Jak się okazuje, nie będziemy musieli długo czekać, ponieważ, jak twierdzi reżyser Joe Shelley, gracze, którzy zdecydowali się na przedpremierowy zakup tytułu, zagrają w dniach siedemnastego do dziewiętnastego marca. Pozostali natomiast taką szansę otrzymają tydzień później, czyli od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego marca. Dostęp do wczesnej wersji gry otrzymają wszystkie platformy, no może oprócz Nintendo, ale pomijając to, to wszyscy. Jak dodał także Shelley, beta pozwoli nam poznać grę od podszewki. W nasze ręce zostanie oddany prolog oraz akt pierwszy, który będzie miał miejsce na strzaskanych szczytach. Maksymalny poziom, jaki nasz bohater będzie w stanie osiągnąć na testach, wynosi dwadzieścia pięć, ale czy to mało, czy to dużo, to przekonamy się za miesiąc. Skupmy się teraz może na Ubisoftie, który jak wiadomo potwierdził swoją obecność na tegorocznych targach E trzy, o ile w ogóle się odbędą. Według plotek przedstawią oni na wydarzeniu nie dość, że ostatnio zaprezentowany Assassin's Creed Mirage, to także Assassin's Creed Nexus, czyli produkcję V R, która to nawet nie została oficjalnie potwierdzona, a twórcy niedawno kmili nad jej sequelem. Jak twierdzi Tom Henderson, oprócz tradycyjnego pokazu nadchodzących gier, firma planuje także powrót zaniedbanej serii. Firma ma wiele do pokazania, co raczej nie jest zaskoczeniem, bo po ostatnich opóźnieniach Ubi chce znowu rozkochać sobie fanów. Czym jest jednak ta zaniedbana seria? Dobre pytanie. Już wiemy, że nie będzie to z całą pewnością nowy Rayman, a Henderson nic w tej sprawie nie chciał rozwinąć. Co do pokazu, to zostaną zaprezentowane gry, które trafią na rynek w przeciągu następnych dwunastu miesięcy od targów, a to oznacza, że nie ma co liczyć na Assassin's Creed Red, Assassin's Creed Hex bądź Far Cry'a siedem. Bądźmy jednak gotowi na zaprezentowanie The Crew Motorfest, Just Dance dwa tysiące dwadzieścia cztery, The Division Heartland oraz wielokrotnie opóźniany Avatar Frontiers of Pandora oraz Skull and Bones. To tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie materiału, widzimy się jutro o godzinie szesnastej. Serwus!